Za mną drugi tydzień na diecie MEDIDIET. Są wyniki, może jeszcze nie oszałamiające, ale już dające mi wiarę w siebie. trzy kilo mniej i trzy centymetry w talii mniej. No to już jest coś, prawda? <laughs> To był bardzo trudny tydzień, myślę, że nawet trudniejszy niż pierwszy. Wiele elementów się na to złożyło. Po pierwsze, byłam sama, bo moja córka wyjechała na ferie. Po drugie, w tym tygodniu był tłusty czwartek, <laughs> co było dosyć istotne, bo zewsząd po prostu atakowały mnie przepyszne zapachy i obrazy, które działają na wyobraźnię. Ale się nie poddałam i upiekłam babeczki. Zdjęciami się chwalę na Facebooku, więc można podejrzeć. No i dałam radę, przetrwałam ten drugi tydzień. Samopoczucie się poprawiło, ponieważ jeden posiłek dziennie mogę jeść taki, no, nazwijmy to prawie normalny, to mam możliwość jedzenia wspólnych posiłków, na przykład kolacji z moją córką. Co też jest przyjemne, bo do tej pory była taka segregacja w kuchni, tak? To moje, to twoje, ja jem to, ty jesz to. Teraz jest łatwiej. No i chciałam się z Wami podzielić paroma takimi patentami, odkryciami, które mi bardzo ułatwiają życie, szczególnie w pracy. Podstawą tej diety, poza podstawowymi produktami MEDIDIET, są warzywa. Świeże warzywa albo przygotowane na ciepło. Tylko że to po jakimś czasie staje się monotonne, więc dobrze jest sobie urozmaicać posiłki, czyli na przykład do jednego posiłku wykorzystać cały zestaw kilku, kilku warzyw. No ale wiadomo, no nie zjemy naraz jednocześnie całej papryki, całego ogórka, nie wiem, całego brokuła i tak dalej. Więc ja się zaopatrzyłam i tu uwaga, w taki zestaw pojemniczków. O. I mam w tych pojemniczkach to, co, to, co mi pozostaje. Czyli jak pokroję paprykę, to akurat jest papryka z sałatki mojej córki, bo powinna być zielona, ale chciałam pokazać pojemniczki. To pakuję sobie w takie malutkie pojemniczki i potem taki pojemniczek bez problemu wchodzi do torebki, jak idę do pracy i mam tu na przykład dwa kiszone ogóreczki. Albo, i to też wielkie odkrycie, grillowana papryka, zielona papryka grillowana, po prostu patelnia grillowa, którą tylko smarujemy pędzlem tą jedną łyżeczką oleju i na tym z przyprawami, żeby ładnie pachniało, przypiekam paprykę i to jest absolutny hit. Na tej samej patelni zresztą przypiekam sobie kawałki mięska, indyka czy kurczaka. Taki zestaw do pojemniczków i do pracy. Rewelacja. Oczywiście można to zawinąć fantazyjnie w naleśniki czy omlety. To podpatrzyłam z kolei na zdjęciach Karoliny, która to rzeczywiście świetnie wymyśla.
No i naprawdę ta dieta, a właściwie posiłki w ramach diety zaczynają sprawiać mi coraz więcej przyjemności i radości. Ja nigdy nie byłam kucharką i spędzanie czasu w kuchni nie należało do najprzyjemniejszych, a teraz jest naprawdę przyjemnie. No i teraz najważniejsza wiadomość, w poniedziałek zaczynamy treningi. <laughs> Tego się strasznie boję, ale jednocześnie jestem podekscytowana i czekam na to, także no, trzymajcie kciuki, bo <laughs> wsparcie będzie potrzebne.